Cześć, to Justyna i dziś zapraszam na filmik z przepisem. Dawno u mnie takiego nie było, takiego typowo z przepisem. Natomiast dzisiaj naszła mnie ochota na makaron z krewetkami w sosie jogurtowym i mam zamiar pokazać Wam, jak go zrobię. Ok, do tego przepisu będę potrzebowała oczywiście krewetek. Mam też cytrynę, chili. Odlałam sobie też trochę wody z gotowania makaronu. No i mam też jogurt. A tutaj mam już pokrojony, posiekany właściwie czosnek. A teraz jeszcze pokroję sobie szybciutko koperek. Ja wiem, że krewetki lubią się z pietruszką, ale ja średnio się lubię z pietruszką, a większość ryb lubi się z koperkiem, więc krewetki myślę, że też będą ok z koperkiem. No i co? Robimy! Na patelni mam trochę oleju i troszkę masła. Poczekam, aż to się rozpuści. Dorzucę sobie teraz krewetki, które oczywiście wcześniej rozmroziłam i odsączyłam z nadmiaru wody. Szybciutko je podsmażę. Do krewetek dorzucę czosnek. Skropię je sokiem z cytryny. Dodam trochę chili. I jeszcze troszkę soli. Teraz szybko doleję troszkę tej wody do jogurtu i wymieszam. Resztę wody dolewam do mojej patelni. Mieszam ten jogurt, mieszam, mieszam i również go dodaję. Rozmieszam to dokładnie. Poczekam, aż się troszkę zredukuje.
Teraz dodam połowę koperku, albo nawet trochę więcej. Zostawię troszkę, tylko tak, żeby posypać na wierzch. Dam temu jeszcze dosłownie, dosłownie chwilkę. Myślę, że już wystarczy. Teraz szybko dodam trochę makaronu. Trochę zostawię dla Filipa. Ok, wyłączam. Przekładam na talerz. Na koniec posypuję trochę koperkiem. I gotowe. No i słuchajcie, spróbowałam. Wyszło moim zdaniem smacznie. Także polecam spróbować. A na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się taki filmik, zostaw dla mnie łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Do następnego. Pa!